Jestem praworęczny i chcę podać piłkę. Łatwiej i wygodniej mi będzie, jeżeli postawię lewą nogę z przodu, odwiodę rękę jak najmocniej i w efekcie mój zakres ruchu jest bardzo, bardzo duży i mogę wyrzucić piłkę, prostując łokieć. Odwodzę, łokieć jest ugięty, tutaj prostuję, tutaj go prostuję, tutaj go prostuję, tutaj go prostuję. Tak? Czyli jestem w tej pozycji, hop, wyrzucam piłkę. O ile w koszykówce można trochę częściej stosować długie podanie, o tyle w piłce ręcznej, pomimo tego, że boisko jest trochę dłuższe, poza kontratakiem raczej tych długich podań nie stosujemy. Oczywiście na wyższym poziomie zdarzają się takie podania nie raz, nie dwa. Natomiast my na tym poziomie początkującym staramy się wykonywać krótkie i szybkie podania, tak żeby rozmontować obronę przeciwnika. Pamiętajcie, że takie podanie nie dość, że musi być szybkie i krótkie, to musi być też płaskie. Jeżeli ja podam wysokim łukiem do kolegi, to przeciwnik zdąży bez problemu to podanie przejąć, tak? Natomiast jeżeli ja szybkim ruchem podam piłkę płasko do mojego kolegi, to ten będzie mógł chwycić piłkę tu, czy też tu, czy też tu, prawda? Zwróćcie też na to uwagę, że piłka może się do Was przytulać. Wówczas bierzemy piłkę tak samo, w ten sam sposób, tak samo ułożone ręce, po to, żebyśmy byli od razu gotowi do swojego rzutu, czy też do podania. Wiemy już, jak podawać, prawda? Ale nie wiemy, jak się poruszać przy tym podaniu. To znaczy, co jeżeli ja wymieniam tylko z jednym kolegą podanie? Muszę uważać na to, żeby nie poruszać się krokiem odstawno-dostawnym, bo to zdecydowanie zwalnia moje ruchy. Krok odstawno-dostawny jest bardzo wolnym krokiem, prawda? Tak próbuję się poruszać krokiem odstawno-dostawnym, a tak biegnę. Ile jestem szybszy?